Na gwizdek tak szybko, bo to był szybko zrobiony ten setny mój maraton. Ja już mam, proszę Państwa, przebiegnięte sto pięć, ale nazywa to się setny maraton Dudka. Także dlatego jeszcze raz serdecznie witam.
Trzy, dwa, jeden, pasznik!
Dziękuję serdecznie Pani Barbaro. dziewięćdziesiąt, według tej informacji tutaj pan dziewięćdziesiąt dziewięć, z tego już się podpasuje może stu zawodników i zawodniczek. Tak jak powiedziałem, cała Polska, z tego co dzisiaj podkreślał pan Edward Dudek, mamy również, proszę Państwa, po raz drugi rozgrywany letni, teraz jesienny, czterdzieści dwa kilometry z groszami, a my w tej chwili błyskawicznie z panem wójtem przeniesiemy się już do Radziechów, do Węgierskiej Górki, bo tam zapraszamy tych wszystkich, którzy będą.
Spotykamy się dzisiaj dzień po maratonie. Jak Państwo widzą, ten ekstremalny najbardziej maraton w Polsce, którego trasa wiodła pod Skrzyczne, wspaniałe warunki, zgromadził stu śmiałków, którzy odważyli się przebiec ten dystans. Wynik, jaki uzyskał Jarosław Janicki, dwie godziny pięćdziesiąt siedem, na, naprawdę z podziwem trzeba pat-, patrzeć na jego podsumowanie. Na drugim miejscu przybiegł znakomity zawodnik z Litwy, mistrz tego kraju Witalis Grażis, który miał trzy godziny zero jeden i jako trzeci na mecie zameldował się Lucjał Chorąży ze Skawni. Wśród pań pierwsza na mecie z czasem cztery godziny osiemnaście była Iwona Król z Katowic, na drugim miejscu Małgorzata Piątek, a na trzecim Alicja Banasiak. Y, najdłużej zajęło około sześciu godzin pokonanie tego morderczego maratonu. Jeszcze raz chciałem wszystkim podziękować za to, że tak licznie i tak znak-, takie znakomitości, gdzie wystartowało ośmiu zawodników, którzy ukończyli Spartatlon, dwóch mistrzów świata. Myślę, że to wszystko możemy podsumować jako bardzo udana impreza pod względem organizacyjnym, jak i pogodowym. Myślę, że to, co dzisiaj już widać za oknem, to ni- niestety już deszcz pada, ale tak jak powiedziałem, do dziewiętnastej, jak przyleci ostatni zawodnik, będzie piękna pogoda i tak rzeczywiście było. Serdecznie chciałem podziękować wszystkim służbom, które znakomicie spisywały się na trasie całego maratonu, sponsorom oraz wszystkim ludziom, którzy po prostu pomagali nam w tej imprezie. I chciałem już dzisiaj zaprosić na drugi weekend stycznia, na dwudziesty czwarty Międzynarodowy Narciarski Bieg Dudka.